U, co, był błąd? Nie. Trafiłeś oba.
Kłaczek.
Za mną, Shrek! Shrek! Shrek!
O, daj spokój, ośle. No zobacz go. Stoi w tych swoich budkach. Wiesz, ile się nachodził, zanim znalazł swój rozmiar? No naprawdę. Przegapimy go.
Że co? Kogoś kogoś osłem?
Osioł? Jesteś...
Rumakiem, skarbie! Odgłos paszczy!
Nie pij tego eliksiru, szefie, bo ci zaszkodzi. Wyraź coś. Uwaga! Działanie uboczne obejmuje padaczkę, ślepotę, biegunkę, wymioty. Przed użyciem przeczytaj ulotkę bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tataj, patataj, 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 patataj! Co?
Nienawidzę poniedziałków.
Ludzie, ja będę wujem!
Za to ty, przyjacielu, masz zdrową przegląd.
Wie pan co, raczej niekoniecznie. Dzieci mają dziś urodziny i...
E, skarbie, może sprawdzisz co z tortem?
Pozwól, że coś ci wyjaśnię, Ponczusiu. Otóż ogry ryczą tylko wtedy, kiedy są wściekłe. Obiecał pan mojemu synowi, że pan zaryczy.
A kto jest kizią mizią?
A ja.